25 listopada w SDK-u zawitał wyjątkowy klimat, a był to wieczór andrzejkowy, gdzie bawili się nasi mieszkańcy. Odbyła się huczna zabawa w specjalnie udekorowanej sali, która przeplatana była skocznym tańcem do lubianych muzycznych przebojów, a przede wszystkim nasi goście mogli poznawać uroki wróżb i andrzejkowych przepowiedni. Były to przepowiednie przyszłości odczytywane z lanego wosku, wróżenie z kart, wróżby ukryte w balonach. Każda z nich wzbudzała ogromną ciekawość, co potęgowało wrażenia. Dodatkową atrakcją był quiz wiedzy o tradycjach związanych z andrzejkowymi obyczajami, który okazał się nie lada wyzwaniem dla uczestników imprezy. Po zakończeniu wróżenia każdy zabrał swoją andrzejkową przepowiednię. Czas w sympatycznym gronie minął szybko i dostarczył wszystkim mnóstwo radosnych przeżyć. Do zobaczenia za rok!